Cytat z Grzegorza Brauna jest tutaj tylko po to, żebyście wiedzieli, do jakich słów się odnoszę, a budzą te słowa we mnie obrzydzenie i odrazę. Jest to kłamstwo. Oczywiste kłamstwo. Nie mające nic absolutnie wspólnego z prawdą.
Mord rytualny to fakt, a dajmy na to Auschwitz z komorami gazowymi to niestety fake. I kto o tym mówi, ten zostanie oskarżony o straszne rzeczy, odsądzony od czci i wiary.
Słucham. Ale niestety, bo ja chyba coś.
Talmudyści i holokaustyści prawowierni będą się oburzali.
Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać następstwa słów Grzegorza Brauna, który dopuścił się kłamstwa oświęcimskiego. Innymi słowy, myślowo coś z siebie wyżygał, co absolutnie nie jest prawdą. I zaczniemy od pewnego nagrania, które z tego, co widzę tutaj, miało miejsce, to znaczy jego publikacja o 18 wczoraj, a kiedy powstało nie wiem, ale jakoś tak wpisuje się w to wszystko, ponieważ zobaczyłem je już po tym, co powiedział Braun, a jest ono na Facebooku. Pozostawiam wam tam oryginalny też TikTok, bo oryginalne nagranie pochodzi z TikToka. Zostawiłem swój komentarz i muszę wam powiedzieć, że jest w tym nagraniu coś przerażającego, dlatego że ja oczywiście nie pokażę twarzy dzieci u siebie, natomiast uważam, że dzieci tutaj pokazywać się w tym kontekście w ogóle nie powinny i nie powinny się wypowiadać, ale to jest sprawa tej kobiety, która tam sobie jest na tym nagraniu i można tylko ubolewać nad tym, że dzieciom w tym wieku każe w ogóle myśleć o takich rzeczach. Mam nadzieję, że dzieci nie zdają sobie z tego sprawy, o czym mówią, bo w tym wieku jeszcze nie powinny.
To jest komunikat na cały świat. Ile obozów koncentracyjnych było w gminie Oświęcim? Dzieci, wiecie, ile było takich obozów?
Dwa.
Jesteście pewni?
Tak, wiadomo.
Tak, Jak się nazywał jeden?
Jeden to Auschwitz.
A drugi?
To Brzezinka.
Super! Nawet dzieci wiedzą, ale Jachira nie wie i większość Polaków nie wie, że w tak zwanym Oświęcimiu były dwa obozy. Jeden to właśnie Auschwitz, a drugi 3 kilometry dalej oddalony, tutaj macie mapkę, to była Brzezinka, czyli Birkenau, Auschwitz-Birkenau. Dopiero później Niemcy to odpowiednio nazwali. Do obozu w Auschwitz trafiali głównie Polacy. To oni ginęli tam jako pierwsi i tam zbudowano pierwsze krematorium eksperymentalne. No właśnie. Dzieci, ile było krematoriów w obozie Auschwitz?
Była jedna komora.
Widzicie, nawet dzieci to wiedzą. Dzieci, no to gdzie były komory gazowe?
No w Brzezince.
Teraz już wiecie.
Oberwało się pani poseł Jachirze za brak wiedzy, a tymczasem ta pani, nazwijmy ją pieszczotliwie panią idiotką, dlatego że tak można powiedzieć wykorzystała swoich dzieci. Nie wiem, czy to chodziło o chwilę jakiejś tam sławy, czy coś, nie mam pojęcia. Natomiast w 1944 roku, 1944 Niemcy komorę gazową z Auschwitz usunęli, można powiedzieć, wymontowali, dlatego że tam zrobili sobie schron przeciwlotniczy. Natomiast dzisiaj w Muzeum Auschwitz w Oświęcimiu zrekonstruowano to, co miało przedstawiać komorę gazową z oryginalnych części, tak żeby ludzie mogli to zobaczyć. I rzeczywiście tak to niestety działało. Była tam komora gazowa i krematorium, to było to Auschwitz I, a na większą skalę, no to rzeczywiście w Brzezince Auschwitz II tam było też krematorium i też komora gazowa. Tylko że jak się mówi o jednej rzeczy, to należałoby nie przedstawiać tylko cząstkowej wiedzy, zniekształcać jej, tylko powiedzieć o całości. Jasne, że ja tutaj mogłem coś, wiecie, pomylić, to mnie poprawcie jak najbardziej. Natomiast trzeba o tym mówić tak, jak to było, bo jest to bardzo ważne, bo jeżeli zaczniemy przekręcać, że w Auschwitz, czyli tak jak to Niemcy wówczas mówili na Oświęcim, ja to bardzo podkreślam, bo to były, pamiętajcie o tym, niemieckie obozy nazistowskie, ale niemieckie obozy zagłady koncentracyjne, tak? To jeżeli zaczniemy przekręcać chociażby kawałek tej prawdy, to za chwilę się okaże, że ktoś coś przekręci, powie inaczej i ta prawda zostanie zniekształcona, a potem się okaże, że takie Brauny tego świata, idioci, którzy mają jakiś wyżyk umysłowy, który słowami nie nazwę, będą mówić, że tego w ogóle nie było, to nagle się okaże, że to kłamstwo oświęcimskie zwycięży. Dlaczego? Bo to jest tak jak z pomówieniem. Kiedy następuje pomówienie, to wszyscy robią, ale kiedy następuje sprostowanie tego, to już sprostowanie to obchodzi mniejszą liczbę osób. I dlatego tak ważne jest, żeby to sprostowanie następowało. Tym bardziej, że bardzo wielu polskich bohaterów, jeden z pierwszych to Witold Pilecki, potem Jan Karski i szereg innych przecież ludzi, w tym oczywiście ofiar, którym jak najbardziej należy się pamięć, Oni dbali o to, chcieli, żeby ta pamięć o tym, co tam się wydarzyło, została zachowana. Można powiedzieć, że Braun, który dla niej jest bestią, po prostu nachekał im w twarz.
To czym różnilibyśmy się od tyranii? Czym różnilibyśmy się nawet od współczesnych Chin? Różnimy się, jesteśmy dumni z tego, że się różnimy właśnie dzięki wolności słowa. Dzięki temu, że u nas każdy może powiedzieć, co chce. No, prawie co chce, jak się okazuje. Ale wolność słowa nie może być dystrybuowana, nie może być limitowana. Nie możemy wolnością słowa obdarzać tylko niektórych, tych, którzy wiedzą, jak z niej korzystać. Niestety nie możemy. Albo jest dla wszystkich, albo w gruncie rzeczy jest dla nikogo. To jest jak ze sprzedażą noży. Sprzedajemy je wszystkim, także potencjalnym mordercom, także tym, którzy nie potrafią się nimi obchodzić. No ale sprzedajemy noże. Tak samo jest z wolnością słowa. Wolność jest, jeszcze raz to mówię, dla wszystkich. Albo jest dla nikogo, albo dla jakiejś kasty, ale to wtedy nie jest żadna prawdziwa wolność słowa. To wtedy jest tyrania.
Z przykrością muszę też stwierdzić, że niestety coś się porobiło dziwnego z panem Mazurkiem. Otóż oczywiście potępia on Brauna, Grzegorza Brauna, za to, co mówi, mówi, że to jest obrzydliwe, niewłaściwe i tak dalej, i w ogóle odcina się od tych słów i tak dalej. Ale ja nie wiem, czy to jest jakaś linia polityczna, czy oni tak bardzo lubią prawicę w tym kanale Zero, albo może chodzi o to, żeby się mimo wszystko jakoś podlizać, żeby tak wejść w dupę, ale tylko troszkę, żeby jednak coś tam zostało, jakby, nie wiem, Braun może w przyszłości zdobył nieco więcej władzy niż ma teraz. Nie wiem, o co chodzi. Natomiast twierdzi redaktor Mazurek, takie mam wrażenie, że coś tam chyba myślowo nie zagrało, mówiąc bardzo delikatnie, że co prawda to, co mówi Grzegorz Braun, jest straszne i niewłaściwe, ale należy mu się wolność słowa, bo nie możemy być tyranami, żeby cenzurować tej wolności nawet tak okropnemu człowiekowi jak Braun. Otóż, panie Mazurek, co pan pierdoli? Jaka wolność słowa? Wolność słowa jest wtedy, kiedy ktoś powie coś głupiego, ale nie kłamie.
A Grzegorz Braun kłamie, dopuszcza się kłamstwa oświęcimskiego. A jak wcześniej mówiłem, pewien propagandzista niemiecki, a właściwie tutaj nie będziemy się bawić w półsłówka, Józef Goebbels. To są sparafrazowane być może jego słowa, bo tak dokładnego cytatu to nie pamiętam, ale to on wbił się w tą powszechną świadomość tymi słowami, że kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą. I właśnie o to chodzi, żeby to kłamstwo nie stało się prawdą. A jeżeli się kłamie, to nie można mówić, że nagle to jest wolność słowa, bo kłamstwo pozostaje kłamstwem. Tutaj nie ma wolności słowa. To, panie Mazurek, gdybym ja powiedział, że pan ukradł mi rower, ja nawet roweru nie mam, ale gdybym miał, wiem, że to taki może głupawy przykład w porównaniu do tak poważnej sprawy, to mogę tak mówić, bo to wolność słowa? No nie, bo kłamie. I tak samo kłamie Grzegorz Braun. I temu kłamstwu trzeba się bardzo mocno przeciwstawić. Trzeba powiedzieć, że jest to obrzydliwe, złe, a nie mówić, że jest to złe, ale on może, bo jemu też należy się wolność słowa. Nie, temu się przeciwstawiam.
Pytanie, okej, a ja mogę mówić to, co mówię? I zapewne Grzegorz Braun usłyszy nie. Tak nie można, pan tego nie może mówić, bo to jest kłamstwo oświęcimskie, które jest karalne i są na to paragrafy. I ja to rozumiem. Takie jest prawo. Tyle tylko, że ja nie zgadzam się z tym prawem. Nie zgadzam się z tym prawem. Nie zgadzając się z Braunem, nie zgadzam się jednocześnie z tym prawem. Otóż uważam, że karanie
A ja bym tu postawił granicę. I na przykład antyszczepionkowców to bym karał. Dlaczego? Dlatego, że przez to, że się nie szczepili, to pandemia trwała i chorowało i umierało bardzo, bardzo wielu ludzi. I antyszczepionkowcy są temu winni, że w Polsce zmarło tak wiele osób. To jest moja opinia i to nie jest tak, że jak ktoś się nie szczepił, to to jest tylko jego sprawa, bo trafiał do szpitala i w tym czasie na przykład zajmował miejsce innej osobie, która akurat na przykład się zaszczepiła, ale i tak COVID przechodziła bardzo, bardzo ciężko, bo na przykład już zaszczepiła się później albo miała jeszcze jakieś choroby towarzyszące. Ostra opinia? Owszem, bardzo ostra, ale moja. Uważam, że gdyby się ludzie szczepili według zaleceń lekarzy, to więcej osób udałoby się ocalić. A tak jest, jak jest. A te liczby w Polsce są zatrważająco wysokie. Liczby zgonów przez COVID-19.
To oczywiście zależy od sprawy, ale tak mówiąc z grubsza, to uważam, że siewców teorii spiskowych, bo o takich później mówi też redaktor Mazurek, że ich się nie kara, ja uważam, że powinno się karać. Czasy się zmieniły i dzisiaj mamy wojnę hybrydową, która jest częścią tej straszliwej wojny militarnej, która już na świecie trwa. Nie dotyka nas jeszcze w Unii Europejskiej, ale ta wojna już trwa również w Europie od bardzo wielu lat. To nie jest tak, że Ukraina została zaatakowana 2 lata temu, bo została zaatakowana, jak nastąpiła aneksja Krymu. I ta wojna hybrydowa trwa. I to jakoś tak dziwnie się składa, to jest, znaczy nie dziwnie się składa, tak po prostu jest. To jest bardzo złożony proces, że te strony antyszczepionkowe, płaskoziemców i tak dalej, tych wszystkich durnych teorii spiskowych, to są strony bardzo często współfinansowane, współtworzone przez Federację Rosyjską. Federacji Rosyjskiej zależy na tym, żeby takie strony istniały, żeby siać te idiotyzmy, również dlatego, bo wśród tych wszystkich głupich teorii jest ta, która mówi o tym, że Rosjanie to zwalczają ukraiński faszyzm i nazizm, czy tam tylko nazizm, nieważne, że oni tak naprawdę to zwalczają ukraińskich nazistów i dlatego zaatakowali Ukrainę. Przecież to są jakieś piramidalne idiotyzmy. I tak, ja wiem, że mówiąc o nacjonalistach ukraińskich, tutaj mamy rozbieżności w Polsce i tak dalej, i oni mają swoich bohaterów, w cudzysłowie, narodowych, my mamy innych i historia jest bardzo skomplikowana, ale dzisiaj skupiłbym się bardziej na tym, co nas powinno łączyć, a nie dzielić, tak? I na tym bym się skupił dzisiaj w Polsce, mówiąc o relacjach polsko-ukraińskich, również na tym, żeby to Polacy odbudowywali w pierwszej kolejności Ukrainę po wojnie rosyjsko-ukraińskiej, a nie na przykład tylko Niemcy, bo Niemcy się ustawią, a Polacy jak zwykle nie, ale potem winny to będzie cały świat, ale nie Polska. No to tak może właśnie być. A jeżeli chodzi właśnie o kłamstwo oświęcimskie, to nie jest problem w tym, gdzie były piece i krematoria i czy one były 4 kilometry bliżej czy dalej, chociaż jest to bardzo, bardzo istotne, że one były. I tak trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie one były. Problem jednak główny jest w tym, że ktoś w ogóle neguje to, że coś takiego miało miejsce. I od tego się zaczyna. Tak zaciera się historia.
A do tego nie można dopuścić. Nie jestem za tym, żebyśmy dzisiaj się kłócili z dzisiejszymi Niemcami o to, że oni mają czołowitnie cały czas tego żałować. Oni mają o tym pamiętać i nigdy więcej do tego nie dopuścić. Ale nie można jednocześnie o tym zapomnieć, że takie coś było. Z historii trzeba wyciągać wnioski bardzo konkretne. A przede wszystkim trzeba pamiętać o ofiarach. I na przykład tego moglibyśmy się uczyć od społeczności żydowskiej, tego jak oni pamiętają o swoich ofiarach, że oni odczytują te wszystkie listy w synagogach i to ma głęboki sens, a nie kłócić się o to, czy ten czy inny polski obywatel, który był polskim obywatelem. Ja bardzo nie lubię tych podziałów na Polaków i Żydów, dlatego że bardzo często to byli ludzie wychowywani tutaj w Polsce, w tej samej Polsce, na tej samej ziemi, która jest dzisiaj, albo w granicach Polski II Rzeczypospolitej, którzy wychowywali się w Polsce, mówili po polsku, byli sąsiadami z Polski i nawet jeżeli ta społeczność żydowska się odróżniała tym, że oni tam sobie nosili jarmułki i tak dalej, to byli Polacy pochodzenia żydowskiego, ale to byli Polacy. Oni tak samo jak inni wszyscy Polacy mówili po polsku i mogli czuć się i czuli się Polakami, jeśli się czuli Polakami i mieli do tego prawo i nikt im tego nie może odebrać. Tak po prostu jest. I mówienie dzisiaj, rozgraniczanie, dzielenie włosa na czworo w tak ważnej sprawie może być dla historyków bardzo ciekawą sprawą, czy dane krematorium było tutaj, czy tutaj, czy tutaj. I tak, to jest bardzo ważne dla zachowania pamięci. Ale w pierwszej kolejności trzeba mówić prawdę, że coś takiego miało miejsce. I to wydawałoby się oczywiste. Jeszcze jak ja się uczyłem historii w szkole podstawowej, w liceum, a potem na studiach. Ale jeżeli będziemy powtarzać takie bzdury, o jakich mówi polski europoseł i poseł, szczęść Boże, jak to żałośnie brzmi, jeżeli tutaj zostawiamy w tym wszystkim Brauna Braun i nagle się okazuje, że on, Polak, neguje krematoria i komory gazowe w Auschwitz, w dzisiejszym Oświęcimiu, To po prostu rozwala głowę, ja tego nie rozumiem. Chciałbym jeszcze wrócić do dwóch spraw, żeby mi nikt nie zarzucił. To, ilu zginęło Polaków, a ilu Żydów. Takie, wiecie, rozgraniczenia, one są oczywiście bardzo istotne i ważne dla historyków, bo to nam pomaga zrozumieć również ogrom tej tragedii i wszystkie podziały są tutaj ważne. Natomiast ja mówię, że ja nie lubię tych podziałów, jeżeli chodzi o wykorzystywanie takie polityczne, że a tutaj Żydzi, a tu Polacy. Ja w ogóle nie lubię czegoś takiego, co nazywa się polityką historyczną. Dla mnie to jest największy idiotyzm, jaki można było wymyśleć. Polityka historyczna, w tym sensie, w jakim wykorzystują to politycy. Ja uważam, że historia jest jedna, powinno się dbać o jej poprawność, o bardzo poprawne i rzetelne badania historyczne, natomiast niech się prawica, a w ogóle politycy najlepiej od tej historii odpierdolą raz na zawsze. Niech to pozostanie dla takich instytucji jak uczelnie, IPN, który właśnie z nazwy <laughs> jest państwowy, ale wiadomo, o co chodzi. Niech politycy od historii się po prostu trzymają z daleka, jeżeli są politykami. A na pewno takie indywidua obrzydliwe jak Braun, który jest takim historykiem, amatorem w dupę, w cudzysłowie oczywiście kopanym, bo ktoś mi za chwilę zarzuci, że ja tutaj przemoc propaguję wobec Brauna. Nie. Ten człowiek po prostu sprawia, że ja go nie myślę, to robi mi się niedobrze. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, bo powiedziałem tam wcześniej, że nie ponosimy konsekwencji wojny, jaka toczy się w Europie. Otóż ponosimy, tylko tyle, że jeszcze nie militarnej. Miejmy nadzieję, że te konsekwencje militarne nigdy nas nie dotkną. Natomiast jest mi bardzo smutno, gdyż nie wiem, dlaczego redaktor Mazurek tak myśli o wolności słowa, odnosząc się do właśnie kłamstwa oświęcimskiego i Grzegorza Brauna w ten sposób, mimo tego, że on się z Braunem nie zgadza, ale chce go bronić. Redaktor Mazurek patrzy chyba na kategorię wolności słowa takim spojrzeniem sprzed 30-40 lat, ale czasy się zmieniły i dzisiaj po prostu każdy może sobie wklepać dowolną, bardzo szkodliwą głupotę klawiaturą w internet albo opublikować coś, tak jak ja teraz publikuję na YouTubie na przykład, albo w innych mediach społecznościowych i to stanie się obowiązującym stanem rzeczy, bo nie chcę nazywać tego prawdą, i to może być bardzo, bardzo, bardzo szkodliwe i nie można przewidzieć do końca konsekwencji, które mogą nawet szkodzić życiu i zdrowiu. I dlatego uważam, że kłamstwo należy ukrócić. Zresztą kłamstwo jest bardzo szkodliwe i nawet we współczesnej psychologii można sobie poczytać, jak bardzo kłamstwo potrafi być szkodliwe, również dla zdrowia psychicznego. Temat rzeka, ale tutaj myślę, że jeżeli to nie jest to, o czym mówię, czyli właśnie takie spojrzenie sprzed lat na wolność słowa, to być może po prostu zwyczajnie redaktora Mazurka odkleiło albo próbuje komuś niewłaściwemu tak troszkę, troszkę wejść w dupę, żeby się w razie czego przypodobać, ale też nie ubrudzić za bardzo. A co do Brauna, dla mnie Braun jest postacią odrażającą i obrzydliwą, która już tymi słowami to jako polityk powinien być spalony z każdej strony i nie brany nawet pod uwagę przez swoje własne środowisko polityczne, żeby jakąkolwiek karierę polityczną robić. Ale wiem, że są to tylko moje pobożne życzenia. A kanał Zero, no cóż, nie pierwszy raz mam wrażenie, że robi jakiś taki dziwny szpagacik, chociaż chce być taki pluralistyczny i taki, wiecie, żeby każdy mógł właśnie powiedzieć, co chciał. Otóż kurwa nie. Jak kłamiesz, to nie masz prawa do wolności słowa, bo twoja wolność przez kłamstwo kończy się tam, gdzie zaczyna się moja. Cześć, trzymajcie się i do następnego razu.